Co to kurwa jest? Kto to kupił? Dzisiaj mamy dla was recenzję rzeczy, którą specjalnie kupiłem, bo chciałem, żebyście się y, nauczyli troszeczkę na temat kultury japońskiej. Dzisiaj będzie... Dzisiaj jestem żołdem i dzisiaj będzie jeść smakołyki z Japonii. Kurwa mać, co to jest? Ja uwielbiam wszystko, co z nią związane. Uwielbiam y, mangę, anime, mm, kimono. Nie, nie rozumiem, co jest napisane, bo nie umiem czytać po skośno o, okiem. To nie jest rasistowskie, bo jest dużo ras, które mają skośne oczy i ja nie powiedziałem, która. Ale to jest japońskie jedzenie. Więc chyba Japończycy. Jest tutaj między innymi rzeczy z wasabi oraz z japońskimi wodorostami, z rybą. Są naprawdę wyśmienite i kiedy Japończycy jedzą, to mówią mmm, sugoi, onichan. Jest dużo do wyboru przysmaków, więc zobaczmy czerwony przysmak. Są dwa naraz, nie wiem czemu, ale wezmę, wezmę jedno. Te też się, one się wszystkie kleją. Pachnie jak ryba. Japońskie krakersy ryżowe. To kurwa mać. Musimy wpierdalać takie rzeczy? Nie mamy naszych polskich kurwa zbóż? Mmm, sugoi, obacian. Mamy, mamy żyto kurwa, mamy, mamy pszenicę. Tyle wspaniałych polskich zbóż, a ściągają kurwa ryż z, z Japonii. Pszenżyto. A, a pachnie jak wodorost. Mm. A jakie dziwne. A jakie fajne jest. Halo? Nie, to nie jest to, to jest jedzenie. Ale mógłby być zielonym telefonem, gdyby był telefonem. Ale skru... Eee! Ale chrzan. Fu, zielony z chrzanem. Fu, nie jedzcie zielonych. Więc czasami marzę sobie, zamykam oczy i myślę sobie, że jem to w Japonii i mówię mmm, sugoi, suge, kakoi. Jest mnóstwo kurwa różnych, jest od zajebania tego. Ale czemu nie zrobić tego właśnie? Pójść do pana rolnika kurwa w Polsce, powiedzieć: panie rolniku, zrób mi pan kurwa z pszenżyta.
Nie smakują jak ryba, ale są dobre. Jest dobre, kurwa, tylko... Tylko wkurwia mnie.